Ej, gdzie banned? Co ty piszesz? Nie, no nie pi... jakaś bana ma. Ale na Twitchu czy gdzie?
Dobra, sprawdzaj to E Z.
Nie, no nie pierdol. To jest kur... Za co? On nie streamował ostatnio, nie? Kompletnie. To albo jakieś głupoty napisał na owczacie u kogoś, albo... Albo za tą całą dramę, no. Nie, nie ma Japczan T V. <laughs> Niku, Japczan ma po prostu.